Siemano. Taka latarka Skoda Superb. Ona tam jest w bagażniku. Tutaj ma trzy wyprowadzenia. Ona jest tam zapinana i pełni funkcję, podwójną funkcję. Normalnie jest zapięta i w momencie otwarcia bagażnika ona się oświeca. Lub można ją wyjąć i sobie jako latarkę użyć. Podejrzewam, że świeci tutaj ta część normalnie, jak jest jako lampka bagażnika, a jak używana jako latarka, to świeci ta część. Nie wiem, jak te wyprowadzenia tutaj. Musiałem się zapytać, bo to od Krzynola, od Krzycha z kanału Krzynol Garage przysłał mi, że nie zaświeca się po otwarciu bagażnika. Może te LEDy padły, nic, trzeba będzie to jakoś rozkminić. No i rozebrałem sobie tą lampkę. Ona tutaj jest normalnie na zwykłe baterie. Ja myślałem, że tutaj będzie jakiś akumulator i że to się ładuje z samochodu, ale nie, nie, tu są zwykłe baterie. No i nie widać tu żadnej elektroniki, ale jakaś musi być, bo są różne tryby tego świecenia. No i jest w ogóle sterowanie z mikrostyku, więc jakiś tam układzik musi być malutki, chociaż żeby tym sterować. Ale pewnie będzie po drugiej stronie. Żeby się tam dostać, to trzeba cały ten koszyk wylutować. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I te chyba też, bo one też w tym koszyku tu siedzą. No nic, wylutuję to i patrzymy sobie tam. Jakiś scalaczek będzie i pewnie też od obsługi tego, nie wiem. I spróbujemy po ścieżkach dojść. Jak nie, to jeszcze do Krzycha napiszę i zapytam się, czy ma rozpiskę. Na pewno ma, bo on ma takie rzeczy. Wylutuję tą płytkę, zobaczymy, co po drugiej stronie. Wylutowałem tą płytkę. Widać, że tutaj było jakieś zalanie. Muszę sobie jakiś wskaźnik skołować. Widać już tutaj, że zalanie było. Tych nie trzeba wylutowywać, tych blaszek. One wyjeżdżają tu z tego koszyka. Tu lekko mi się przygrzało lutownicą, jak lutowałem. Krzynol mnie zabije. No i dobra, no to mówię, <laughs> zobaczmy tego scalaczka małego, co tam jest z drugiej strony. <laughs> Grubo. Lampka zwykła, nie? Widzę, jakaś przetwornica jest. No i tutaj widać ślady zalania. Być może tą ścieżkę tutaj zjadło. Wyczyścimy sobie to i przemierzymy, o co tutaj chodzi. Ale po co tu tego aż tyle, to nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że lekka przesada. Dobra, czyszczę i patrzymy.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock. The clock struck four, he ran out the door. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bee buzzed round the clock. The clock struck five, she went to her hive. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
No i pod mikroskopem sprawdziłem, jest przerwana ścieżka. Tutaj to wygląda na plus, bo idzie tutaj do diody. Za diodą idzie tutaj na ten dławik. Tutaj to będzie jakiś transfil, bo z jednej strony jest do masy, a z drugiej właśnie do plusa. I jak teraz patrzę, to nie są baterie zwykłe akurat tutaj, tylko to są akumulatorki takie. Ciekawe, czy tutaj mają być akumulatorki, czy to ładuje. Raczej chyba ładuje, bo tu jakaś przetwornica jest, nie wiem. Sprawdzimy sobie to. Prawdopodobnie ktoś tu wsadził kiedyś baterię i wylały się. Tak to wygląda. Odbuduję sobie tą ścieżkę, tu więcej jakichś uszkodzeń nie widzę. No i spróbujemy to odpalić. Ok, to lutuję. No i zlutowałem tą ścieżkę. Zabezpieczę sobie to jeszcze solder maską zieloną. Będzie pod kolor płyty. To do wyciskania też dostałem od tego samego człowieka, co zrobił mi zwarcioboks. Dzięki, przydaje się, widzisz, pracuje. Pokrywam to solder maską i utwardzam ultrafioletem. Nałożyłem. Tak to wygląda. No i teraz ultrafiolet. Kładę to tak i jakoś tutaj sobie to No, stoi. Niech sobie tak z 5 minut lekko poświeci na to i będzie utwardzone. No i dobra, podpiąłem sobie tutaj plus minus. Plus tutaj, gdzie było to przepalone. Znaczy, gdzie była ta zjedzona ścieżka. Minus jest tutaj. Ale żeby sobie nie paćkać tu już dziurki, to podłączyłem sobie pod kondensator i zapniemy sobie tutaj na razie 9 V. Jeszcze przez rezystor dodatkowo. Nie ma żadnego poboru, dam 12. Nic się nie dzieje. To trzecie, które prawdopodobnie tutaj masę podaje, żeby zaświeciła się ta lampka. Wezmę przez rezystor. Bezpiecznie będzie przez 1 kilo. Tak. O. Ale jedna się tylko zaświeca. Ciekawe, ile ma się ich świecić. No chyba wszystkie, nie? Dam bezpośrednio. Może reszta diod zjaranych. No one tu nie są w szeregu, one tu są jakoś... Nie wiem czemu tak. Sprawdzę tu jeszcze, może coś znajdę. Zmierzę sobie je w teście diody, one powinny się zaświecić. No ta świeci. Świeci. I też świeci, czyli diody sprawne. Nie mam pojęcia, jak to jest tutaj realizowane. No ewidentnie była zjedzona ścieżka, jest zrobiona. Ale czemu świeci tylko jedna? Nie, spróbuję to znaleźć, rozkminić, czemu tak. No i tak sobie pomyślałem, że to może taka jest informacja, jak akumulatorki się uszkodzą. I że tak wtedy informuję o tym, że coś jest nie tak. Podpiąłem sobie to już, wlutowałem sobie już tutaj, bo już te dziurki, no już zalutowane jest, więc dałem sobie przez rezystor. No i po co tam też ta elektronika jest? Patrzcie, nie bierze prądu, no coś tutaj niby skacze, ale jak dam powyżej, o, 13,6, 13,9, 14, zaczyna płynąć prąd. A jeszcze bez rezystora dam, bo teraz jest przez 100-ohmowy rezystor, tak dla bezpieczeństwa. O, nie ma nic, nie?
13 V nie ma. 13,6 zaczyna coś się dziać. O. 13 V nie. 13,7 zaczyna płynąć już znaczący prąd, 100 mA ponad. Czyli działa tutaj, będzie układ ładowania. Jeszcze sobie to sprawdzimy miernikiem. Aha, no i do sedna. Po włożeniu tych akumulatorów, teraz jak tutaj dam masę, świecą się wszystkie. O. Tu przychodzi masa, informacja o otwarciu bagażnika. Informacja przychodzi masą tutaj na ten trzeci pin. Znaczy trzeci, no nie wiem jak tu jest liczone. Na ten od prawej trzymając tak. Ten od prawej całkiem to jest, przychodzi masa po otwarciu bagażnika. Środkowej to jest masa stała, ten całkiem z lewej skrajny to jest plus 12. Ten układ ładuje te akumulatory w momencie, jak mamy odpalony samochód, żeby no, nie rozładowywać akumulatora niepotrzebnie. Złapię sobie miernikiem tutaj nasze akumulatorki. Będzie tak, po przekątnej. Są trzy ogniwa. Czy mi się to uda? Jest 3,8 V. Jest, wskoczył prąd. Tutaj zaczyna rosnąć napięcie. Czyli po prostu jest tutaj układ ładujący, który ładuje tylko wtedy, jak jest samochód odpalony. Tak to zrobili. Stąd też tyle tamtej elektroniki, mikrokontroler i w ogóle cuda na kiju. Ktoś by powiedział głupia lampka, nie? No a tutaj jak damy masę, świecą się trzy, a jak wypnę baterię, też się trzy świecą. Nie wiem, czemu się świeciła jedna. Chyba że miałem za niskie napięcie. Nie. No nie mam pojęcia, czemu się jedna świeciła. Tutaj w ogóle jest takie dość magnesy. To nie są chyba neodymowe, ale dość silne. W momencie jak to wyjmujemy, o, to akumulatory zostają. No teraz zostały dwa. Taka ciekawostka. No niby taka lampka, a jest tutaj takich rozwiązań trochę zastosowanych, dziwnych.
Jak jest wpięta pod zasilanie, to nie działa. O, dopiero jak wypniemy, to możemy korzystać. Zapniemy, od razu gaśnie. O. Nie da się jej uruchomić. Otwierając bagażnik, cyk. Nie wiem tylko, czemu się jedna świeciła. O, teraz świecą wszystkie. Dużo niewiadomych. Jeszcze raz ładowanie. Jest. Ładuje. A ciekawe, czy jak ładuje, to zaświeci się. Powinno. O, świeci. Dobra. To co, doczyszczę tutaj jeszcze tą obudowę. To by było tyle. No, taka naprawa lampki. Usterka prosta, bo ścieżka tylko zjedzona, no ale trzeba to sobie całe wylutować, żeby tam do niej się dostać. To tyle. Na razie, do zaś.